Neo 2 możecie latać z kontrolerem, bez kontrolera. Możecie też użyć do sterowania tym dronem telefonu, ale możecie też tym dronem latać FPV, czyli w goglach. W poprzednim odcinku były pierwsze wrażenia z pierwszych lotów tym dronem, głównie takich tradycyjnych lotów z kontrolerem, z telefonem, czy po prostu testowanie tych trybów autonomicznych. Może mogliście zobaczyć, jak ten dron potrafi śledzić. Ten dron jest naprawdę bardzo wszechstronny, ale można nim latać również FPV. I pod tym odcinkiem pojawiło się wiele komentarzy, w których chcieliście, żebym zrobił właśnie taki odcinek pierwsze wrażenia z pierwszych lotów, ale właśnie w trybie FPV. Zacznijmy od tego, że Neo da się latać FPV na dwa sposoby. To znaczy wszystko zależy przede wszystkim od kontrolera, no i waszych umiejętności. Są do tego dwa kontrolery. W standardzie takim pewnie znajdziecie motion controller, zwany też bakłażanem lub po prostu dildo. Jest to taki kontroler idealny dla osób początkujących, to znaczy nawet dziecko, które nigdy nie latało żadnym dronem, założy gogle, weźmie do ręki ten kontroler i niemalże intuicyjnie będzie wiedziało, jak latać tym dronem FPV. Natomiast tutaj już taki kontroler, powiedzmy, dla osób bardziej zaawansowanych, które potrafią latać chociażby w akro. I no, to jest taki tradycyjny kontroler FPV od DJI. Ja postaram się przetestować tego drona na dwa sposoby, czyli obydwoma kontrolerami, choć tego przyznam się szczerze, że rzadziej, znacznie rzadziej używam i mam go tylko dla Was. Wiele osób pytało też o ten odbiornik, czy można tym dronem latać bez tego odbiornika, używając kontrolera, czy też właśnie w formacie FPV. Otóż niestety nie. Dzięki temu odbiornikowi cyfrowemu aparatura w ogóle widzi tego drona i się z nim komunikuje w jakikolwiek sposób, więc bez tego no nie ma szans. W kwestii gogli jest taka sytuacja, że Neo 2 sprzedawane jest w zestawie z goglami N3, to są takie bardziej budżetowe gogle, ale działają na tej samej zasadzie co moje gogle, więc tutaj nie ma praktycznie różnicy. Nie będziemy tutaj robić recenzji gogli. Tak czy owak, żeby latać FPV Neo, na pewno potrzebujecie gogli, albo jednych, albo drugich, albo gogli N3, albo DJI Goggles 3. No i oczywiście jakiegoś kontrolera. Jeżeli nie wiecie, czy potrzebujecie kontrolera i jakiego kontrolera potrzebujecie, to zdecydowanie na początku potrzebujecie tego kontrolera, tak żeby od razu zacząć latać, bo tym kontrolerem będziecie musieli się nauczyć latać, będziecie musieli nauczyć się najpierw na symulatorze, a potem będziecie mogli w realnym świecie sprawdzić swoje umiejętności. Ale to nie wszystko, bo żeby uczciwie Wam powiedzieć, jak Neo 2 radzi sobie z FPV, wziąłem ze sobą jeszcze Avatę 2, tak żeby porównać na gorąco, mieć punkt odniesienia. Wziąłem też takiego drona Flywoo Flylens 85.
Jeżeli ktoś rozróżnia prawdziwe, nieprawdziwe FPV, to tu już jest takie bardziej prawdziwe FPV i jeszcze prawdziwsze FPV, takiego małego szatana, Seekera 3. Obydwa drony na systemie DJI O4 Pro, więc jakby można to porównać powiedzmy z Avatą. W jakimś stopniu na pewno też z Neo 2, jeżeli chodzi o zasięg i inne parametry. Obrazek w tamtych dronach będzie lepszy. Zresztą nie jesteśmy tutaj, żeby recenzować tamte drony. Każdy z tych dronów ma swoją recenzję u mnie na kanale, więc jak Was to interesuje, możecie to sprawdzić i obejrzeć te filmy i będziecie wiedzieli, jak szczegółowo sytuacja z nimi wygląda. Ja bym chciał po prostu mieć tylko taki punkt odniesienia, chwilę nimi polatam, żeby po prostu jakby najuczciwiej i najobiektywniej Wam powiedzieć, jak lata Neo 2. Ten odcinek powstaje we współpracy ze sklepem Flystore, w którym kupiłem swojego Neo 2. Kupiłem tam zresztą nie jedną rzecz i mogę Wam ten sklep śmiało polecić. A do tego załatwiłem Wam u nich zniżkę. 5% na hasło czarodziej. Link do tego sklepu znajdziecie w opisie filmu na dole. Lecimy.
To jest ten czas, to jest ta chwila, zasubskrybuj ten kanał, będzie czas ci umilał. Dzwoneczek też wciśnij, żeby nie przegapić, co będzie dalej. Napisz też komentarz, napisz pytanie, odpowiem na pewno, odpowiedź mam na nie.
No dobra, zaczynamy od motion controllera. Choć nie za bardzo za nim przepadam, ale widzę, że już jest połączony. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Słuchajcie, to jest pierwszy lot FPV Neo 2 w moim wykonaniu. Ok. Nie wiem, do góry. Latanie z tym dildosem to jest na pewno, jest to fajny sposób dla osób początkujących. Natomiast dalszym krokiem powinno być oczywiście pójście w stronę latania, używania do latania klasycznego kontrolera z drążkami. Wtedy będziecie mogli pełne możliwości drona FPV wykorzystać. A póki co, no na pewno, jeżeli ktoś nie chce wchodzić w ten świat FPV, to jest też fajne rozwiązanie, że będzie mógł po prostu takiego właśnie Neosia dwójeczkę sobie odpalić. Słuchajcie, obrazek jest bardzo ładny w goglach. Bardzo przyjemnie się nim lata. A zapewniam Was, że dużo przyjemniejsze doznania będziecie mieć z latania właśnie w goglach, czyli FPV, gdzie będziecie widzieć to, co widzi dron i jak ktoś się mnie pyta, do czego można to porównać, no to moja wyobraźnia podpowiada, że To jest tak, jakby na chwilę poczuć się troszeczkę jak ptak. Nie wiem, czy nie przesadziłem. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie, ale myślę, że to jest... Myślę, że to można właśnie w ten sposób porównać. I na pewno, tak jak klasyczne latanie dronem z kontrolerem też może dać sporo przyjemności, szczególnie na początku. To jeżeli mowa o zabawie z lataniem dronem, to z latania dronem, to tylko w formacie FPV. Tylko w ten sposób można mówić moim zdaniem o zabawie. No dobra, zobaczymy teraz. A, tu przełączamy sobie na Sport Mode. Zobaczymy, jak zapierdziela w Sport Mode. No faktycznie trochę szybciej. Trochę żywiej. Jak ja się nakombinuję. <laughs> Dobra. Fajnie? <laughs> Czekaj. No i tak właśnie wygląda Easy Acro. Czas na prawdziwe FPV, jeśli w ogóle coś takiego istnieje. Czekaj, bo kurde, jak ja wyglądam w tej telewizji. Okej, więc wchodzimy w ustawienia. Najpierw zrobimy safety settings. No, 50 metrów myślę, że tu wystarczy. No, wyłączone są, omijanie przeszkód jest wyłączone. Też ten radar, żeby mnie nie rozpraszał, jest wyłączony tutaj. I to, co chciałem jeszcze zrobić, to ustawienia control, czyli tak. O, nie wiem, dlaczego jest ustawiony tutaj Sport Mode, skoro był tryb manualny ustawiany. Ustawiałem to w domu. Ok, odpalamy i lecimy. Pierwszy raz Neo 2 w pełnym makro. Na maksa odchylam gaz i no ta prędkość nie powala. Nie mogę zejść do pełnego dive'a. Jednak jest to ograniczenie. Dobra, remote controller. Tak. Ok. Dobra, teraz jest wyłączony, bo ja miałem chyba włączony. O, teraz jest inna pieśń. Co prawda trochę chaotycznie. <laughs> Aż się nie spodziewałem. Ale jakoś tam się łamie. Już połowa baterii. Szybciutko leci. W porównaniu na przykład do Avaty.
Ale jest cichutki, jeżeli chodzi o porównanie z Neo jedynką. Czy ten może nie tyle jest cichszy, muszę się do niego przyzwyczaić. Nie tyle jest cichszy, co ten dźwięk jest przyjemniejszy, jest trochę niższy i dzięki temu łatwiej go zaakceptować. Nawet jak przylatuje stosunkowo blisko siebie, to generalnie fajnie się lata nim, przyjemnie, nie mogę powiedzieć. Raczej do spokojnego latania. No, mam taką perspektywę przed chwilą, tak jak mówię, latałem Avatą 2 i tym Flylensem. No to jeżeli chodzi o dynamikę lotu, kończenie różnych ewolucji, to nie ma porównania. No. Generalnie dobrze, że wyłączyłem te czujniki, bo bym nie mógł przelatywać pewnie blisko chociażby drzew. Zobaczcie, do takiego precyzyjnego latania fajnie, no. Po ponownym włączeniu widzę, że manual jest. Ok. Lecimy. Prawdopodobnie przez to, że na początku pierwszą baterię latałem na motion controllerze, to on się ustawił w taki tryb, gdzie do wyboru jest tylko normal i sport, bez manuala. Ła, co to było? No to w Awacie nigdy mi się tak nie zdarzyło. Awatą jestem w stanie zrobić power loopa. Ma swoje plusy, jest malutki. Jego głos jest, można powiedzieć, nawet przyjemny jak na tego typu drona. O. Punchem tego nazwać nie można, ale myślę, że w tym wypadku wygląda to lepiej niż w przypadku Neo jedynki. Jeszcze raz spróbujemy. Ala puncha, poczekaj. Nie no, kurde. No mówię, punch to nie jest, to nie ma porównania z jakimś tam Seekerem na przykład. Nawet z Flywoo. Ale już coś tam tej mocy jest. No dobra. Coś tam wyszło, powiedzmy. Bez szału, ale jakiś tam power loop, namiastka power loopa wyszła. No dobra, 40% baterii. Do góry.
Widzicie, pracuję cały czas. Można zrobić tego power loopa, ale cały czas utrudnia mi ten gimbal. Dziwnie. Tu sobie wlecimy do tego lasku. Zobaczymy, jak z zasięgiem jest. Na razie jest ok. Widzicie, jeżeli jesteście początkujący, no to sami możecie zobaczyć po tych moich pierwszych próbach, jak fajnie można wykorzystać drona FPV do poznawania na przykład okolicy, gdzieś jak jesteście na wakacjach. No nie ma to nic wspólnego z lataniem tradycyjnym dronem, dlatego Neo ma tą taką przewagę nad każdym innym dronem. Oczywiście ma dużo minusów wobec innych modeli, natomiast jeżeli chodzi o wszechstronnych, nie ma sobie równych, bo jednocześnie, tak jak powiedziałem, możecie zrobić nim zdjęcie, nagrać klasyczne wideo z drona, to też możecie założyć gogle i właśnie w ten sposób poznawać świat. Szybciutkie podsumowanie, zanim kompletnie zajdzie nam słońce, bo jest właśnie zachód słońca i kompletna szarówa. Listopad, 5 stopni, chyba nic więcej nie muszę mówić. Ale wracając do Neo 2. Umie w FPV, to znaczy jeśli wy umiecie, ale tak naprawdę możecie latać nawet jeśli nie umiecie, z motion controllerem. Nawet dziecko, które nigdy nie latało żadnym dronem, zapewniam, że sobie wtedy z tym poradzi i zobaczycie zupełnie inną perspektywę. Jeśli chodzi o osoby doświadczone w FPV, no może wam tu dużo zabraknąć, aczkolwiek ja nie wykluczam tego, że może wam się przydać ten dron, ze względu na to, że gdzieś będziecie jechali na przykład właśnie na wakacje i niekoniecznie będziecie chcieli ze sobą zabierać całą tą ładowarkę, wszystkie pakiety, jakąś pięciocalówkę, też nią wszędzie nie polatacie, a ten mały dron na pewno zmieści się w waszym plecaku, będzie mniej wymagał obsługi wokół niego i wszędzie możecie go zabrać. Możecie nim zrobić zdjęcie na tych wakacjach, możecie nagrać film jak klasycznym dronem, możecie pobawić się nim jak dronem selfie, a zapewniam, że w tym trybie też zabawa jest fajna. I wyjąć kiedyś gogle i polatać sobie właśnie w formie FPV, bardziej w stylu takiego cruisingu, ale tak jak już tutaj spróbowałem, po kilku próbach myślę, że można nim zrobić lekkiego power loopa. Nie będzie to klasyczny power loop i nie będzie tak samo łatwo wam wychodził, mimo że spokojnie robicie takiego power loopa pięciocalówką. Tutaj będziecie musieli się przyzwyczaić, trochę pomęczyć i niestety wkurzająca jest ta praca gimbala góra-dół. Nie wiem dlaczego i być może można to wyłączyć, ale póki co ja nie wiem, jak to zrobić. Też zauważyłem, że jak latałem ten drugi raz i chciałem już latać jako pierwszy raz w manualu, to wówczas, mimo że wcześniej w domu ustawiłem sobie wszystko, żebym mógł latać w manualu, To niestety, ale był do dyspozycji tylko tryb Sport i Normal, ale wynikało to z tego, że wcześniej pierwszy raz latałem dla Was specjalnie używając bakłażana, czy też motion controller i on chyba się wprowadził w jakiś taki tryb właśnie może beginner mode, czyli bez możliwości wyboru trybu manual i bez możliwości łamania pewnych osi tak, żeby zrobić chociażby dive'a, power loopa czy split S-a. Natomiast przy trzeciej baterii, gdy wszystko już było ustawione tak jak trzeba, mimo że cały komplet wyłączyłem i włączyłem jeszcze raz i zapamiętał te ustawienia, więc jeżeli nie będziecie tego zmieniać, jeżeli w międzyczasie nie będziecie zmieniać kontrolera, no to będzie to działało. Lata się trochę dziwnie w porównaniu do takich dronów jak chociażby drony customowe, czy nawet Avata 2. Mniej trochę dynamicznie, prędkości nawet nie ma co porównywać. Myślę, że jednak tej mocy jest trochę więcej niż w Neo 1. Tutaj powiedzmy, no to co robiłem może nie można nazwać punchem, ale taką namiastką puncha i tu zdecydowanie lepiej to wychodzi. Myślę, że fajnie można się tym dronem pobawić. To nie jest dron stricte do FPV. To jest dron, którym można również latać FPV i całkiem nieźle sobie z tym radzi. Jeśli już teraz chcielibyście kupić tego drona, być może w zestawie z goglami i motion controllerem, to wbijajcie do sklepu Flystore, gdzie na hasło czarodziej macie 5% zniżki. W tym odcinku to już wszystko. Do zobaczenia. Cześć!
Zasubskrybuj ten kanał, żeby nie przegapić, co będzie dalej.